Los Krainy Niebios stał się bardzo niepewny, odkąd Archaon Wszechwybraniec zaczął pracować nad otwarciem zapieczętowanej bramy do Azyru. Armie Sigmara i Morathi ruszyły w kierunku Eight Points, licząc na to, że szybkie uderzenie w siły chaosu pokrzyżuje plany Trójokiego Króla, zanim ten osiągnie swój cel. Problemy związane z tą operacją mnożyły się jednak jeden po drugim. Stormcast Eternals tym razem nie mogli używać swoich gwiezdnych mostów, by ich legiony ruszyły na wojnę. Portal do krain chaosu, permanentnie otwarty nad ponurą twierdzą Archaona, Varanspire, wysyłał w niebiosa tak duże pokłady spaczonej energii, że nawet burze Sigmara nie mogły się przez nie przebić. Każdy dom próbujący zesłać swoich synów za pomocą burz nie mógł liczyć na sukces. Prawdopodobieństwo, że wylądowaliby w jednej z wykrzywionych, spaczonych krain chaosu, było zbyt duże. Dotarcie do Eight Points możliwe zatem było tylko poprzez jedne z wrót, ale większość z nich nadal było pod kontrolą Wszechwybrańca. Tylko brama Genesis, wrota krainy życia, którą Sigmar i Alarielle wspólnymi siłami zamknęli podczas wojen bram, znajdowała się tak blisko paszczy Varantraxa, że miała szansę doprowadzić najeźdźców do celu. Wieczna Królowa początkowo bardzo sprzeciwiała się na samą myśl o otwarciu wrót do Eight Points. Odmówiła armiom Sigmara dostępu do przejścia. Dopiero Morathi przekonała władczynię krainy życia do tego, by pomogła im w wojnie. Świątynie Kainitek od dawna były sojuszniczkami królowej podczas wojen z armiami Nurgla i Alarielle nie zapomniała o ich poświęceniu. Najwyższa wyrocznia przekonywała ją, argumentując, że jeżeli nie zaczną działać, otwarcie przez Archaona wrót zakończy się nieopisanym horrorem, który spotka każdą żywą istotę w krainach. Morathi tłumaczyła królowej życia, że pomimo wielu różnic, które je dzieliły, to właśnie one są ostatnimi obrończyniami rasy elfów. Jeżeli Tyrion i Teclis nie przerwą swojej izolacji, to na ich barkach będzie spoczywała obrona swoich dzieci. Przekonało to Alarielle. Zadecydowała, że nie pośle swoich wojsk, gdyż nadal toczyła się wojna przeciwko Nurglowi, ale pozwoli Kainitom i Sigmaritom na przejście przez wrota. Po drugiej stronie Archaon pozostawił ogromne, kolczaste fortyfikacje z brązu, gigantyczne wieże strażnicze oraz niezliczone zasieki wypełnione najbardziej trującymi substancjami znanymi w krainach.
Obsadzone tam były też najbardziej doświadczone z jego legionów wojowników chaosu. Ci, którzy przelali krew już niejednego Sigmaryty i byli weteranami wielu mrocznych krucjat swojego króla. Ich pokryte bluźnierczymi runami ostrza tylko czekały na to, aż w końcu znów będą mogły oddać się wojnie. To nie jednak wojska Sigmara i Morathi pierwsze wyszły z wrót po stronie Eight Points. Najpierw z gigantycznego portalu wylała się fala krystalicznie czystej wody, tak wysoka, że niczym tsunami uderzyła w fortyfikację chaosu, zalewając legiony obrońców z miażdżącą siłą. Setki wojowników zostało zmiecionych z powierzchni ziemi, nie doczekawszy się upragnionej wojny. Alarielle wykorzystała ogromne wodospady bramy Genesis jako swoją broń, transformując je w jedną falę, która nakierowana została wprost na portal. Gdy tsunami zalało już większą część terenów po drugiej stronie, a magiczna woda wsiąknęła w wyjałowione ziemię, dzika roślinność w mgnieniu oka wystrzeliła w górę, swoimi pnączami i kolcami dewastując tych, którzy przetrwali pierwsze zalanie. Te fortyfikacje, które przetrwały fale, zostały rozerwane przez gigantyczne korzenie, które niczym błyskawica zaczęły wyrastać z pobłogosławionej krystaliczną Aqua Gerianis ziemi. Następnie z bramy wyruszyły legiony Stormcast Eternals. Złote zbroje domu Hammers of Sigmar lśniły w ciemnościach, gdy dowodzący tą armią Lord Celestant Andus Nihilat wydał rozkaz pierwszej szarży. Ich młoty bojowe zatańczyły, a w powietrzu uniosły się krwawe fragmenty tych pechowych wyznawców chaosu, którzy znaleźli się na drodze legionistów. Chwilę później wysokie, krzeczące okrzyki wojenne zawiastowały nadejście córek Khaina, które z najwyższą radością dołączyły do rzezi. Dzierżące sztylety wiedźmie elfki wyskakiwały z nad ścian złoto-niebieskich tarcz, by w mgnieniu oka podrzynać gardła oraz inne newralgiczne punkty na ciałach wojowników chaosu. Wychwalając Khaina krwaworękiego, te niesamowite wojowniczki szybko zdziesiątkowały resztki obrońców i chociaż wyznawcy rujnujących potęg nie poddali się aż do ostatniego, to bitwa o bramę Genesis skończyła się bardzo, bardzo szybko. 8 domów burzy Stormcast Eternals brało udział w tym uderzeniu, o łącznej sile 40 hal. Tak liczebnej armii Stormcastów nie widziano w krainach od czasów wojen bram. Połączone z siłami 6 świątyń Khaina, siły te zdawały się nie do powstrzymania. Nikt z obrońców nie ostał się żywy. Nie było jednak dla zwycięzców czasu na radość. Każda chwila zwłoki dawała szansę siłom Archaona na przegrupowanie się i kontratak.
Ustawiając się w kolumny gotowe do marszu, legioniści Stormcast Eternals z obrzydzeniem przyglądali się rytuałom sojuszniczek nad martwymi wrogami. Chociaż pod względem umiejętności bojowych Lord Celestant Nihilat nie czuł niczego oprócz respektu wobec córek Khaina, to nie umiał przemóc w sobie obrzydzenia, jakim napawały go tortury elfek nad pokonanymi. Natomiast Valteria Celis, dowódczyni Kainitek, nie miała zamiaru zwracać na to w ogóle uwagi i poleciła swoim podwładnym, żeby zadawały poległym jak najwięcej bólu. Lord Celestant nie umiał opisać, jak wielki niepokój czuł, gdy jego sojuszniczki wyrywały serca swoim ofiarom, by składać je w ofierze w swoich bulgoczących krwawych kociołach. Procesja tych ogromnych metalowych ołtarzy ku czci śmierci chroniona była przez osławione Melusai, Kainitki o ciałach węży. Na największym z tych ołtarzy stała sama Morathi, w swoich najpiękniejszych szatach, wskazując swoim wojowniczkom kierunek marszu. U jej boku znajdowała się jedna z najstarszych i najbardziej doświadczonych Melusai, zwana Zantarkai. Najwyższa wyrocznia wytłumaczyła lordowi Celestantowi, że ołtarze te są niezbędne do zniszczenia pokładów waranitów w paszczy i muszą być chronione za wszelką cenę. Bulgocząc krwią pokonanych, wzmacniały tylko jej i tak już ogromną moc. Wyraźnie zaznaczając Nihilatowi, że potrzebuje małej, szybkiej grupy wojsk, Morathi zabrała ze sobą kontyngent Doloritów, jednego z najbardziej doświadczonych oddziałów Sarkosant, należących do domu Anvils of the Heldenhammer. Prowadzony przez Lorda Arcanum Venerderzita, oddział miał też swoją własną sekretną misję. Miał trzymać oko na poczynania najwyższej wyroczni. Sigmar bowiem nie dał się do końca przekonać jej słowom o wspólnym celu i wspólnym wrogu. Legiony domów Hallowed Knights oraz Gurian Guard zostały przy bramie Genesis, zabezpieczając tyły, gdyż była to jedyna droga ucieczki dla armii Sigmara i Morathi. Reszta ich połączonych armii ruszyła marszem w kierunku ponurych szczytów gór Skullpike i nawiedzonych dolin prowadzących między nimi do paszczy Varantraxa. Ich wymarsz nie przeszedł jednak niezauważony. Z odległego wzgórza nad bramą Genesis jeden z najstarszych heroldów Slaanesha, Glaivier Sinhart, obserwowała kolumny najeźdźców ruszających w stronę gór. Wąż z krwi i złota wijący się w kierunku serca ciemności. Glaivier uśmiechnęła się, wyszczerzając rząd idealnie białych zębów. Jej proroczy sen właśnie się ziszczał. Demonica wystrzeliła ogromnym biczem, a piekielne wierzchowce wiozące ją ruszyły do przodu. Na horyzoncie majaczyły ponure, okryte chmurami masywne góry Skullpike. Jej ciało przebiegł dreszcz zniecierpliwienia i ekscytacji. Ale o tym porozmawiamy sobie następnym razem.